Vexyryz. Dzisiaj będę nagrywał jako pierwszy raz film z tier listy. Dzisiaj też jako pierwszy raz oczywiście będzie Brawl Stars. Dokładniej Brawl Starsowe postacie od F do S. I od razu mówię, że to będą moje oceny. Jeżeli macie jakieś inne pomysły na te oceny, no to chętnie się zapoznam z waszymi komentarzami, w których będą wasze opinie. No ale dobra, dzisiaj będę tylko rzadkie, bo oczywiście wszystkich nie zrobię. Ale dobra, zaczynajmy od Shelly na pierwszy ogień. Ona jest bardzo dobrą zadymiarą. Czasem jest no-skillowa, ale szczerze mówiąc, to jej ult jest bardzo dobry. Można go bardzo dobrze wykorzystać, zwłaszcza na Edgara, który na ciebie skacze. skacze. Więc A. Tutaj na drugą mamy Nitę. Ona też jest bardzo dobra, można ją bardzo dobrze użyć, ale niestety takiego Edgara to nie pokona, ale dobra, nieważne. Po prostu Nita jest dobrym zadymiarzem, ale wydaje mi się, że z takim ultem Shelly no to nie za bardzo zagrywa. Kolejna postać to Colt. Colt też jest bardzo dobry. Uważam, że można naprawdę go dobrze użyć i po prostu, no, nie ma za dużo wad, ale dobra, jest taki jak Shelly. I uwaga, tutaj mamy Bulla. A Bull to już jest naprawdę dobry zadymiarz. Uważam, że go też powinni stawić na A. Jednakże jego ult za bardzo nie działa, ale dobra. Jego atak jest tak potężny, że zdecydowanie na A. Tutaj mamy Brocka. No, szczerze mówiąc, Brock jest bardzo dobrym zadymiarzem. Uważam, że jest fajny, ale no, nie wiem, czy z takim Bullem by wygrał jeden na jeden z bliska. No ale dobra, nieważne. Uważam, że jest tak dobry jak Nita. Na kolejny będzie El Primo. Więc tutaj mamy już naprawdę dobrego zadymiarza, jeżeli chodzi o rzadkiego. Uważam rzecz jasna, że nie jest on idealny, ma swoje wady, jednakże na pewno zasługuje na A, bo jego ult i ataki są dobre. Dobra, i następna postać to Barley. Od razu mówię, że dużo osób może się ze mną nie zgodzić, ale jeżeli umie się grać, to naprawdę można dobrze go wykorzystać. Więc on jest bardzo dobrym trollerem i uważam, że zasługuje na pewno na C. Dobra, kolejna postać to Poco. Według mnie to jest jedno z lepszych wsparć, bo po prostu może on uleczać dzięki swoim gadżetom, gwiezdnym mocom, ultem i atakiem.
Ale po prostu nie jest najlepszy. Jednakże uważam, że zasługuje także na C. No i tutaj już mamy Rosę. Ona jest też dobrą zadymiarą i uważam, że jako ostatni zadymiarz z tej listy powinien być na C. Dobrze, dużo osób się ze mną nie zgodzi, ale ja tak uważam, ponieważ bardzo dobre mogą być takie zadymiary jak ona, jednakże no, no bądźmy szczerzy, nie zadaje największych obrażeń, no ale na C zasługuje idealnie. I tak, mówiłem dzisiaj, że będą rzadkie postacie, ale spoko. Zrobię jeszcze bardzo rzadkie i to będzie bardzo fajne, ponieważ jest za mało miejsc niezapełnionych. A więc od razu tutaj zaczynam z Jessicą. No i ona jest też świetną zadymiarą. Uważam, że jest bardzo dobra. Nie jest może tak dobra jak Bull albo Shelly, ale po prostu bardzo jest fajna i można ją dobrze wykorzystać w walce. Więc C. I tutaj mamy Dynamike'a. No, zdecydowanie jest to jeden z najlepszych trawlerów. I on po prostu rozwala całą grę. Uważam, że powinien dostać strasznego nerfa, ale po prostu no, rozwala cały system. Powinien być co najmniej epicki, więc daję tutaj specjalnie na S. No, dobry jest bardzo. Tick. No, Tick nie jest jakiś najlepszy, ale naprawdę też, jak w niektórych postaciach, można go bardzo dobrze wykorzystać. Oczywiście mówiłem, że to moja tabela, ale po prostu do Ticka jakoś mnie nie ciągnie. Więc D. eight bit. No. eight bit jest naprawdę bardzo, bardzo dobrą postacią. Jest bardzo dobrym zadymiarzem. Po prostu można go wykorzystać. Właściwie to jedyny jego minus jest to, że jest wolny. Najwolniejszy zadymiarz w całej grze. Po prostu uważam, że dużo zadaje, ma dużo H P, ma dobrego ulta nawet, no. Ale nie wiem, czy na miano A zasługuje, więc daję mu C. No i mamy oczywiście Ricocheta, czyli Rico. No, szczerze, to nie wiem, ale w sumie to można go też bardzo dobrze wykorzystać. Jego ult jest potężny, jego atak jest bardzo przydatny w niektórych momentach, jak się odbija od ścian, więc tutaj bez problemu A. Daryl. No, Daryl jest w sumie podobnie dobry jak Rico, Jednakże zadaje od niego więcej, jego ult jest troszkę słabszy, ale na dojeżdżanie jest idealny. Więc nie ma co to za dużo mówić, w sumie na A. Dobra, Penny, no. Penny w sumie jest bardzo dobrą zadymiarą, ale jak się umie nią grać. Nie jest jakoś specjalnie no-skillowa, no... Ale szczerze mówiąc, to jakoś tam można nią pograć. Jednakże to nie mój gust, jak mówiłem, moja tabela i moje gusty, więc no. D. No i Carl. Dobra, wiele osób to się może ze mną nie zgodzić, ale według mnie Carl jest średni. I w sumie tutaj trochę przesadziłem, że wiele osób się może ze mną nie zgodzić, ale no dobra. Carl jest dobry, a czasem niedobry. Jego ult może się przydać, jego nie, ult nie może się przydać. No dobra, no. Jest takim średnim zadymiarzem, nie jest jakiś dobry ani słaby, więc daję go na C. I tutaj mamy Jackie. No. Ona akurat jest jak na bardzo rzadkiego zadymiarza mocna. Jej atak zadaje dużo i szczerze mówiąc jestem zaskoczony, że ona jest tak dobra na jeden na jeden. No. No naprawdę jest niezła jak na bardzo rzadkiego zadymiarza i tutaj można się zdziwić, bo daję ją na A. No i ostatnia postać, czyli Gaz. No, Gaz. No nie ma co tu za, za dużo mówić. No, Gaz jest dobry, ale no bez przesady. No nie da się go jakoś specjalnie użyć. No ale dobra, no. Już dam mu D, bo nie jest jakiś najlepszy. No dobra. I właśnie tym oto sposobem zrobiłem moją tabelę. A więc po prostu jestem zadowolony. Nie wiem jak wy, ale po prostu jeżeli, jeżeli się zgodziliście z moją opinią na temat tych postaci, to możecie napisać w komentarzach. Jeżeli uważacie, że coś powinno być inaczej, no to chętnie się zapoznam z waszymi propozycjami. A więc po prostu tak wygląda moja tabela. Ja się z wami żegnam i do następnego. Pa!